To była hitowa kolejka w eWinner drugiej lidze. Mecz na szczycie pomiędzy Ruchem Chorzów a Stalą Rzeszów, a do tego starcie trzeciej z czwartą drużyną w ligowej tabeli. To wszystko i wiele więcej zobaczycie w naszym magazynie. Tak się złożyło w ligowym terminarzu, że w 11. kolejce grały z sobą zarówno dwie pierwsze drużyny tabeli, jak i trzecia ekipa z czwartą. Nasze oczy były więc zwrócone przede wszystkim na Chorzów i Lublin. Ale weekendowe zmagania rozpoczęliśmy już w piątkowy wieczór w Pruszkowie, gdzie zawitał Beniaminek ze Stężycy. Od ataków rozpoczęli gospodarze, jednak czujny w bramce Raduni był Kacper Tułowiecki. Goście przed doskonałą szansą na strzelenie gola stanęli przed upływem pół godziny gry. Po błędzie Jana Jurczaka fantastyczną okazję miał Michał Miller, ale piłka odskoczyła napastnikowi gości, a później defensorzy Znicza naprawili już błąd kolegi. Goście coraz pewniej czują się w Pruszkowie. To kolejna próba Beniaminka. Tym razem doskonałe podanie Wojciecha Łuczaka, ale za słaby był strzał Millera. A to już 41. minuta. Dośrodkowanie z lewej strony. Na środku pola karnego niepilnowany jest Łukasz Kosakiewicz, który otwiera wynik spotkania. 1-0 dla Znicza do przerwy, a w drugiej odsłonie przyjezdni ambitnie walczą o zmianę rezultatu. Szybka kontra. Jakub Letniowski odgrywa do Damiana Piotrowskiego, a ten popisuje się precyzyjnym strzałem. Radość z tego gola nie trwa jednak długo. Tym razem na lewej stronie precyzyjnie dośrodkowuje Łukasz Hrnciar, a do siatki Raduni trafia Mariusz Gabrych. Znicz ponownie jest więc na prowadzeniu, ale to nie koniec emocji w Pruszkowie. Riposta Beniaminka niemal natychmiastowa. Janusz Turdykowski wycofuje piłkę, a groźnym uderzeniem popisuje się Damian Szuprytowski. Brawa jednak również dla golkipera Jana Jurczaka. Ataki gości nie słabną. Tym razem błąd popełniają defensorzy Znicza, zostawiając zupełnie niepilnowanego Wojciecha Łuczaka. Doświadczony pomocnik takie okazje wykorzystuje i w 65. minucie robi się 2-2. W ostatnich fragmentach meczu najbliższy szczęścia był jeszcze Mateusz Możdżeń, ale jego efektowne uderzenie minęło bramkę gości. Ostatecznie w Pruszkowie obie ekipy inkasują po jednym punkcie. A to już sobota. W Krakowie Hutnik z nowym trenerem Krzysztofem Lipeckim na ławce podejmował Wigry Suwałki, które w ostatnich tygodniach nie dokonują wielu zmian w wyjściowym składzie. Lepiej w ten mecz weszli goście, ale Hutnicy mają w swoich szeregach Arkadiusza Leszczyńskiego. To z kolei odpowiedź gospodarzy. 28 minuta. Po rzucie rożnym najwyżej do piłki wyskakuje Jakub Wilczyński i Hutnicy obejmują prowadzenie. 1-0, a to już kolejna próba. Hafez decyduje się na indywidualną akcję, schodzi do środka, ale jego uderzenie nie zaskoczyło Hieronima Zocha. Zdecydowanie więcej na suchych stawach działo się w drugiej połowie. To pierwsza groźna akcja po przerwie. Za ten faul w polu karnym miejscowych arbiter dyktuje jedenastkę dla gości. Do piłki podchodzi Mariusz Rybicki, słupek po jego strzale, ale dobitka Mikołaja Łabojki trafia już do bramki. Remis w Krakowie, a to próba miejscowych. Atakuje ponownie Hafez, zostaje jednak nieprzepisowo zatrzymany w szesnastce i to będzie druga jedenastka w tym spotkaniu. Ustawia piłkę Piotr Stawarczyk i po jego uderzeniu Hutnik ponownie jest na prowadzeniu.
Goście walczą jednak do końca o zmianę wyniku.
Numer 17 Kacper Gaborski.
To 70. minuta. Tym razem w gąszczu nóg trochę miejsca znajduje Bartłomiej Babiarz, ale z jego próbą radzi sobie Leszczyński. Wigry nadal szukają jednak drugiej bramki, choć już w doliczonym czasie to miejscowi mają najlepszą okazję do zmiany rezultatu. Podanie Michała Kitlińskiego nie był jednak w stanie zamienić na gola Sławomir Chmiel. Tak czy inaczej, Hutnik ma duże powody do radości. Zespół z Krakowa notuje tym samym drugie w sezonie zwycięstwo. To już Bełchatów, gdzie mający na koncie 4 kolejne ligowe porażki oraz pucharową klęskę z Arką GKS szukał przełamania z nieźle spisującą się w ostatnich tygodniach Pogonią Grodzisk Mazowiecki. Już w szóstej minucie wynik otworzyć mogli goście, ale sytuacyjny strzał Kalinowskiego poszybował obok słupka. W kolejnych fragmentach działo się nieco mniej. Po stronie Pogoni próbował Lisowski, a GKS swoją okazję miał w minucie 35. Po dobrze rozegranym rzucie rożnym przed szansą stanął Michał Graczyk, ale trafił tylko w poprzeczkę. Kilkanaście sekund później po strzale Grzelaka zmuszony jeszcze do interwencji Haluch, no ale do przerwy utrzymywał się bezbramkowy remis. Po zmianie stron cały czas brakowało okazji pod obiema bramkami. W 61. minucie groźnie, choć niecelnie uderzał Radionow. Największe emocje przyniosła dopiero końcówka. Najpierw Pogoń przed utratą gola doskonałą interwencją uratował Artur Haluch, a po chwili mogło być 1-0 dla Beniaminka. Świetną sytuację miał Sarmiento, ale jego potężny strzał trafił tylko w słupek. W 90. minucie jeszcze jedna próba gości, ale strzał Lisowskiego dobrze sparował Otczenaszenko. W Bełchatowie podział punktów po bezbramkowym remisie, co oznacza, że Pogoń pozostaje niepokonana od 18 sierpnia. Równolegle z meczem w Bełchatowie rozpoczęło się starcie w Puławach. Tutaj inny z Beniaminków, Wisła, mierzyła się z Olimpią Elbląg. Już w pierwszym kwadransie piłka po raz pierwszy wpadła do siatki, ale w tej sytuacji odgwizdany został ofensywny faul zawodnika Olimpii. Goście aktywni w początkowych fragmentach. W 24. minucie ponawiają akcję. Po tej centrze w polu karnym świetnie odnalazł się Patryk Winsztal i otworzył wynik rywalizacji. Tuż przed przerwą Olimpia mogła jeszcze podwoić swoje prowadzenie, ale z tym strzałem Jean Guilherme poradził sobie Socha. Co nie udało się przed zmianą stron, udało się tuż po tym. Po centrze z rzutu rożnego w polu karnym piłkę do siatki kieruje Szymon Stanisławski i jest już 2-0. Nie celebruje tego trafienia były zawodnik Wisły, ale sytuacja jego byłych kolegów staje się trudna. Beniaminek rusza jednak do odrabiania strat. Po przewinieniu w polu karnym arbiter na nieco ponad kwadrans przed końcem wskazuje na 11 metr. Do piłki podchodzi Łukasz Kacprzycki i pewnie trafia do siatki. Wisła łapie kontakt. Kilka minut później atakuje po raz kolejny. Kacprzycki zagrywa do Ednilsona Furtado, skraca kąt debiutujący w bramce Mateusz Dudek, poprzeczka, jeszcze poprawka Drozdowicza i piłka po raz drugi obiła poprzeczkę. Niezwykła sytuacja w Puławach, no a Olimpia ciągle prowadzi. To już doliczony czas gry. Wisła ma rzut rożny, przy którym w polu karnym melduje się nawet golkiper Paweł Socha. Dośrodkowuje Kacprzycki, a do wyrównania doprowadza Emil Drozdowicz. Ogromna radość gospodarzy, którzy podobnie jak w Stężycy odrabiają straty. Na tym jednak nie koniec emocji. Widzimy jeszcze jeden atak Olimpii. W polu karnym na strzał decyduje się Jan Sienkiewicz i goście w takich okolicznościach odzyskują prowadzenie. Niezwykły zwrot akcji w Puławach, gdzie rzutem na taśmę po golu Białorusina to Olimpia zgarnia 3 punkty.
Dwie drużyny myślące o awansie do Fortuna pierwszej ligi spotkały się w Lublinie. Motor podejmował sąsiada w ligowej tabeli, Chojniczankę. Od pierwszych minut i jedni, i drudzy szukali swoich szans, ale groźniejsze były próby gospodarzy. Goście z Chojnic odpowiedzieli po niespełna 20 minutach. Po składnej akcji Szymona Skrzypczaka, Mateusza Cegiełki i Sama Van Huffela oraz błędzie defensorów Motoru w dogodnej sytuacji znalazł się Artur Pląskowski, ale nie zdołał pokonać Sebastiana Madejskiego. Kolejna próba gości, tym razem z drugiej strony. Walczą do końca o piłkę gracze Chojniczanki, ale przy strzale Michała Mikołajczyka zabrakło precyzji. Nadal więc w Lublinie bez goli. Goście jednak przeważają, tym razem są w kontrze. Pląskowski zagrywa do Łukasza Wolsztyńskiego, ten do Sama Van Huffela, ale były gracz Stomilu Olsztyn marnuje dogodną sytuację. Po przerwie budzą się wreszcie piłkarze z Lublina. Trochę wolnego miejsca znajduje sobie Piotr Ceglarz, ale tym strzałem nie zdołał pokonać bramkarza Chojniczanki Kamila Brody. W drugiej odsłonie gospodarze mieli więcej z gry, jednak nie byli w stanie żadnej z okazji wykorzystać. Podobnie zresztą Chojniczanka i ostatecznie rywalizacja sąsiadów w tabeli zakończyła się bezbramkowym remisem. Na początek niedzielnych zmagań zaglądamy do Wrocławia. Rezerwy Śląska podejmowały ostatni w tabeli i mający wciąż zerowy dorobek Sokół Ostróda. W pierwszym kwadransie mogła paść nietypowa bramka, bo próba dośrodkowania trafiła w obramowanie. W pierwszej połowie działo się jednak niewiele. W ekipie Sokoła aktywny był Ernest Słupski. Pierwszy z jego strzałów minimalnie minął bramkę, a z drugim poradził sobie Paweł Budzyński. Drugą połowę Sokół mógł otworzyć w sposób wymarzony, ale Słupski tym razem w ostatniej chwili został zablokowany. Kolejne fragmenty nie przyniosły dogodnych okazji. W 81. minucie groźny strzał oddał Kotowicz, ale dobrą paradą popisał się Staniszewski. Rezerwy Śląska do końca próbowały strzelić zwycięskiego gola, ale we Wrocławiu ostatecznie zakończyło się rezultatem 0-0. Kolejnym już w tej kolejce, który na pewno bardziej cieszył gości. To dla nich pierwszy punkt w sezonie. Spójrzmy teraz na to, co działo się u innej drużyny ekstraklasowych rezerw. Drugi zespół Lecha Poznań we Wronkach gościł Garbarnię Kraków. W pierwszej połowie działo się bardzo niewiele. Obie ekipy oddały po jednym wartym odnotowania strzale. Najpierw nieźle próbował Gogu, ale interweniował tu Frontczak. Z kolei strzał gości poszybował ponad poprzeczką. Dużo więcej emocji przyniosła druga odsłona. Jako pierwszy groźnie zaatakował Lech, ale dogodnej sytuacji nie potrafił zamienić na gola Baturina. Następnie dwukrotnie sprawdzony został Bartosz Mrozek. W Garbarni w roli głównej wystąpił Michał Felix. Najpierw przegrał pojedynek z golkiperem Kolejorza, a następnie Mrozek popisał się fantastyczną paradą po tym strzale snajpera brązowych. We Wronkach wciąż 0-0, a to już 86. minuta. Raz jeszcze atakują goście z Krakowa. W polu karnym podanie otrzymał Michał Felix i tym razem kończy to golem napastnik Garbarni. Do trzech razy sztuka, no i to goście są na prowadzeniu. Rezerwy Lecha do końca walczą jednak o wyrównanie. Jesteśmy już w czasie doliczonym. Jedna z ostatnich centr w pole karne, po której dochodzi do kuriozalnej sytuacji. Piłka odbija się od Jakuba Banacha, a potem wpada do siatki. Trafienie samobójcze i Kolejorz doprowadza tym samym do wyrównania. Niezadowoleni z takiego obrotu spraw goście atakują raz jeszcze, ale znów doskonale broni ten strzał Bartosz Mrozek, ratując punkt swojej drużynie. Niezwykle emocjonująca końcówka meczu we Wronkach, który kończy się remisem 1-1.
W niedzielne popołudnie doszło także do meczu w Siedlcach. Pogoń po raz pierwszy w ligowym starciu poprowadził Damian Guzek, a zadanie przed Siedlczanami było niezwykle trudne, bo grali oni ze spisującym się ostatnio dobrze KKS-em Kalisz. Spotkanie efektownie mogli zacząć goście, bo po świetnym dryblingu strzał oddał Toni Segura, ale piłka trafiła tylko w słupek. W pierwszych minutach to przyjezdni byli stroną aktywniejszą. Tutaj kolejna okazja. Najpierw źle trafił w piłkę Giel, po chwili poprawił Zawistowski i Pogoń znów uratowana przez słupek. Gospodarze w pierwszej odsłonie nie kreowali sobie wielu szans. Jeden z nielicznych strzałów oddał Mateusz Piotrowski. Po zmianie stron Pogoń szukała natomiast kontrataków. To jeden z nich, który strzałem kończył Przybecki, ale nie przymierzył zbyt dobrze. W 63. minucie kolejny wypad piłkarzy Pogoni, który faulem przerywa Przemysław Stolc, za co ogląda drugą żółtą kartkę. No i KKS przez blisko pół godziny będzie grać w osłabieniu. Piłkarze Pogoni chcą wykorzystać taki obrót spraw jak najszybciej. Atakują w 73. minucie. Ten strzał Przybeckiego udało się jeszcze wybić z linii bramkowej, ale kilkanaście sekund później kolejne zamieszanie w polu karnym, no i to uderzenie Miłosza Przybeckiego ląduje już w siatce. Pogoń dopięła swego i tego prowadzenia już nie oddała. Co więcej, Siedlczanie wyprowadzali kolejne kontry, ale więcej goli już w tym meczu nie padło. KKS musi więc tym razem obejść się smakiem i wraca do Kalisza bez punktów. Na koniec hit 11. serii spotkań, jakim był mecz w Chorzowie, gdzie niepokonany Ruch podejmował lidera Stal Rzeszów. Pierwsi zaatakowali niebiescy, ale z tą próbą napastnika gospodarzy Daniela Szczepana poradził sobie Wiktor Kaczorowski. Mocne wejście w ten mecz chorzowian. To 21. minuta. Szczepan wyłuskuje piłkę spod nóg Bartłomieja Poczobuta, decyduje się na strzał, ale ponownie na wysokości zadania bramkarz Stali. Nadal więc w Chorzowie rezultat bezbramkowy. To kolejna okazja. Tym razem Szczepan w roli pomocnika, ale Tomasz Foszmańczyk również nie znajduje sposobu na bramkarza gości. Niepokonany więc wciąż Wiktor Kaczorowski, a teraz oglądamy wreszcie odpowiedź Stali. Trójkowa kontra przyjezdnych, którą kończy Andreja Prokić. Fantastycznie zachowuje się jednak w tej sytuacji Jakub Bielecki. Mecz bramkarzy w pierwszej części, a to już druga odsłona. Koronkowa akcja gości z Rzeszowa. Piłka wędruje jak po sznurku, aż Piotr Głowacki wykłada ją Patrykowi Małeckiemu, ale ponownie bramkarz chorzowian górą w tym pojedynku. Ruch szuka okazji po stałych fragmentach gry. Z rzutu wolnego uderza Michał Mokrzycki, ale koniuszkami palców wybija piłkę bramkarz lidera. W drugiej połowie to goście mieli więcej z gry, ale o klarowne sytuacje wraz z upływem minut było coraz trudniej. Ostatecznie starcie dwóch najlepszych ekip w eWinner drugiej lidze zakończyło się sprawiedliwym, bezbramkowym remisem. No to podsumujmy tę kolejkę, w której obejrzeliśmy aż 4 bezbramkowe remisy. Najwięcej goli padło w Puławach, a sporo działo się też w meczu Znicza z Radunią. W tabeli więc, jeśli chodzi o czołówkę, status quo. Po jednym punkcie dopisały sobie 4 czołowe ekipy. W strefie barażowej też Olimpia i Radunia. W drugiej części tabeli wreszcie drgnęło coś, jeśli chodzi o dorobek Sokoła. Pierwsze oczko dopisane przez ostatnią drużynę tabeli. W strefie spadkowej również GKS, Hutnik i Znicz.
Patrzymy na ranking strzelców, gdzie niezmiennie przewodzi Michał Fidziukiewicz. 7 goli ma Adrian Paluchowski, po 5 trafień w dorobku Foszmańczyka i Łuczaka. A tak wygląda zestaw par 12. kolejki. Z powodu powołań przełożony został mecz Pogoni z rezerwami Lecha. Zgodnie z planem natomiast spotkanie z udziałem ligowej czołówki. Stal podejmie rezerwy Śląska, z kolei Ruch pojedzie na trudny teren do Stężycy. Za dziś już serdecznie dziękujemy, zapraszając również do śledzenia naszych transmisji i materiałów w trakcie okresu reprezentacyjnego. Przy okazji magazynu eWinner drugiej Ligi słyszymy się natomiast za tydzień.